Dzień dobry, Gniezno, pozdrawiam. My jesteśmy razem z Małgorzatą Pełczyńską z Zielonej Fabryki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Małgosiu, gdzie kupować gwiazdy betlejemskie?
Tylko w dobrych kwiaciarniach, w dobrych centrach ogrodniczych, gdzie źródło gwiazd betlejemskich jest dobre i znane.
Tutaj mamy wiele rodzajów, wiele gatunków. Jak kupić i za ile kupić, żeby nie przepłacić i żeby nie kupić bubla?
Dobry towar musi kosztować, ale gwiazdy od kilku do kilkunastu złotych, do kilkudziesięciu większe kompozycje.
Czy to prawda, że taki piękny kwiat niestety jest trujący?
No nie jest zdrowy, ale trzeba by go naprawdę bardzo wiele zjeść, żeby mógł zaszkodzić.
My mamy cieszyć swój wzrok i właśnie teraz, <laughs> dokładnie, i to właśnie teraz powiesz nam, w jaki sposób można udekorować taką gwiazdę. Mamy taką w koszyczku.
Mamy bardzo, bardzo tradycyjną czerwoną gwiazdę betlejemską. Przygotowałam już wcześniej, żeby tutaj czasowo, bardzo naturalna rafia z kawałkami pomarańcza i do tego pójdzie laseczki cynamonu, które też z boku wkładamy. Z gwiazdą betlejemską jest tak jak z kobietą, jej piękna nie należy przyćmić, więc ta dekoracja też powinna być na tyle subtelna, żeby podkreślić jej piękno, a nie przyćmić.
Mhm. Mamy także stroik, prawda? Tutaj przygotowane są elementy do jego wykonania.
Tutaj chciałam pokazać taki błyskawiczny sposób na stroiczek, który każdy w domu może przygotować. Mamy tacę, mamy świecę, mamy kilka gałązek jedliny. Te wszystkie elementy możemy w dowolny sposób właśnie sobie położyć na tacę.
Obowiązkowo gwiazda, prawda?
Oczywiście gwiazda betlejemska jest ulubionym brokatem. <laughs>
Mhm.
O, i to wszystko jeszcze możemy posypać śniegiem.
Posypiesz?
Posypię śnieg, to jest taki specjalny śnieg, kiedy na dworze go brakuje.
Oj, to ja też muszę się w takim razie w to zabawić.
Proszę bardzo.
A, ale fajne.
To możemy jeszcze utrwalić, żeby on się przytrzymał na listkach. Proszę bardzo.
I co, idealne na stół, prawda?
Proszę bardzo. I proszę odpalić świecę.
Okej, to musimy się w takim razie wymienić. Ja ci dam mikrofon.
Tak.
Okej, odpalę.
I mamy gotowy stroik na świąteczny stół.
A masz jeszcze coś takiego, powiedziałaś, bardzo, bardzo eleganckiego.
Tak, tutaj też przygotowaliśmy gwiazdę do pokazania, taka bardziej w stylu glamour, czyli eleganckie naczynie. Tutaj mamy inną odmianę jasną. Bombka, brokatowe gałązki, trochę srebra, też właśnie naturalnej jedliny i w taki prosty, elegancki sposób też można przygotować gwiazdę betlejemską.
I ją też możemy czymś posypać, tak?
<laughs> Tak, będziemy sypać. No może tą wezmę. O, zrobi nam się miejsce. Proszę. Najpierw klej.
Psikamy klejem.
Tak. Też proszę w domu jakiegokolwiek nie używać, to musi być specjalistyczny, który nie zaszkodzi kwiatom. I brokat.
I co, mogę sypać, tak?
Dawaj.
Na całego?
Na całego. Jest pięknie.
A, jest fajnie.
Tu może z przodu pokażemy, jak to wygląda.
<laughs>
O.
Dobra, super. Małgosiu, no to w takim razie, gdzie możemy postawić gwiazdę betlejemską u siebie w domu? Na stole oczywiście, ale gdzie jeszcze? Może coś podpowiesz?
Na stole, na komodzie, właściwie w każdym miejscu pod warunkiem, że nie ma przeciągu, jest jasne miejsce i jest ciepłe miejsce, bo gwiazda betlejemska lubi ciepłe temperatury.
I może stać, tak jak powiedział dzisiaj twój mąż, aż do Wielkanocy.
Nawet dłużej.
Trzymamy w takim razie was za słowo. Czy ja mogę zabrać taką gwiazdę betlejemską dla Oli Rosiak?
Proszę bardzo, tutaj mamy przygotowane. Dziękujemy za pobyt w naszym mieście, w naszej kwiaciarni.
To w takim razie jedna będzie dla Oli, a druga będzie dla Marii, naszej wydawczyni.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie z Gniezna i miłego dnia życzymy. A wam już wesołych świąt.
Dziękuję bardzo.